Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Eee, witam wszystkich was serdecznie, pa, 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 raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN kropka P L z tej strony. Kłaniam się nisko, au, po same kapisko. Rzecz następująca, jak widać teraz nie jest to gameplay i tak dalej, jest to mój paskudny, że brzydki ryj i tak dalej, tym bardziej, że nieogolone włosy niezrobione i tak dalej, jeszcze mam nawet eh, buty na nogach. E, dlaczego tak się dzieje? Dlatego się tak dzieje, ponieważ byłem teraz na szybko, dosłownie na otwarcie sklepu, dosłownie tak jak sklep otwierał, tak ja już musiałem w nim być. E, dosłownie tak jak otwierali drzwi, tak od razu weszłem jako pierwszy, dobry, i tak dalej, e, ponieważ musiałem jechać coś zakupić. I też zakupiłem i tak dalej, i tylko i wyłącznie z powodu Przemcia i tak dalej, em, postanowiłem też to nagrać, jak to rozpakowuję. O co chodzi? Chodzi o rzecz następującą, coś takiego jak tutaj widzi. Tutaj jest akurat mikrofon, który dostałem od Przemcia z wyjebanym pop-up shoots, e, pop-up filter, e, zrobionym własnoręcznie z e, jakiejś tam pończochy i z obudowy z wiatraka komputerowego. Też mniejsza z tym. W każdym razie teraz, że tak powiem, chcę pójść na ten wyższy level, tym bardziej, że e, zbliża się coś, że tak powiem, mojej produkcji i tak dalej i musiałby ten dźwięk być troszkę lepszy. Dlatego teraz tara! Kupiłem coś takiego. Co to jest? To jest mikrofon. To jest RØDE N T jeden A. Mam nadzieję, że będziecie mnie dalej słyszeć, chociaż oddalam mikrofon. Um, to jest mikrofon N T jeden A i tak dalej. Jest to studyjny mikrofon, jest to tam z dużą membraną, jakimiś tam pierdołami. Nie mam pojęcia, jak one się po polsku wszystkie nazywają i tak dalej. E, możecie sobie wpisać w Google i tak dalej, lub wejść na stronę Rode i tak dalej i poczytać, co to taki za mikrofon. E, w każdym razie ja teraz chcę po prostu na szybko, że tak powiem, nagrać, jak to rozpakowuję, jak to wygląda i tak dalej, co tam w środku mamy e, i co za niedługo, że tak powiem, się będziemy zbliżać. A więc nożyk, drink. Jak widać, i wytrzymałem tak długo, aż dojechałem do domu, żeby to rozpakować. E, w tle widzicie po pierwsze moje monitory, o których ostatnio wspominałem, jeżeli ktoś mój kanał oglądał. No otwieraj się, kurwa, mam tylko piętnaście minut, żeby nagrać film. Nia! E, jak już widać, tutaj pokazują się pierwsze problemy ze sprzętem. <laughs> Dobra, na jakość opakowania nie ma co narzekać i tak dalej. Co mamy w środku, proszę państwa i panie, e, panów i państwo i chuj wi. E, a więc mamy tutaj e, naklejkę z Rode. Co do jakości głosu i tak dalej, nie wiem, czy to da radę nagrać, czy kamera będzie nagrywała głos, nie mam pojęcia i tak dalej, więc zobaczymy, co z tego będzie. E, co do jakości wideo, mam taką kamerę, jaką mam, nie mam jej do dyspozycji, tą kamerę mam od mojej mamy.
E, jest taka zwykła kamera i tak dalej. Zobaczymy, co będzie. Tutaj mamy płytę D V D, gdzie tam jakoś tam kilka godzin ma być o e, różnych trikach i tak dalej, jak tym mikrofonem nagrywać. Tutaj mam taką jebitną naklejkę, dość grubą nawet. E, właśnie o Rode i tak dalej, e, ze znaczkiem, ale szczerze mówiąc gówno mnie to interesuje. Otwieramy tutaj jakieś gówienko i już znalazłem to, co znaleźć chciałem, proszę państwa, i jest to oczywiście kabel! Tak, to jest sześć metrów kabla X L R. X L R to jest kabel właśnie nie taki typowy U S B, tylko taki, żeby podłączyć studyjny mikrofon. Żeby podłączyć studyjny mikrofon, trzeba mieć coś takiego, nie wiem, czy to widać w tle. Jeśli nie widać... Jak było widać, mały defekt. <laughs> Wyłączyłem niechcąco nagranie. Jeżeli nie widać tego na kamerze i tak dalej, to musicie sobie w Google wpisać Xenyx trzysta dwa U S B Audio Interface i tak dalej, to będziecie wiedzieć, co to jest. Jak widać, mam mały burdel tutaj teraz na biurku. Za, tutaj jest ta rzecz, na którą czekamy. O, ja baby. Da-da! I to jest oto ten mikrofon. Jest on całkowicie z metalu. I tak dalej. Tutaj mamy właśnie te wejście takie X L R z tyłu. Nie wiem, czy to cokolwiek widać. Mówię, nie wiem, jaka jest jakość. Uuu, jaki ja mam brzydki ryj. Jakiej jakości jest ta kamera i tak dalej. W każdym razie tak ten mikrofon wygląda. Żadnych guziczków, żadnego niczego. Też takiego nie chciałem mieć z jakimiś guzikami, z jakimiś pierdołami, ponieważ ani nie, nagry- nie będę nagrywał żadnych instrumentów, ani żadnych basów, ani żadnej gitary. E, przy takich to się przydaje może. E, mi takie coś niepotrzebne. Jak widzę, jestem przy czterech i pół minuty, a więc jeszcze mam czasu. Tutaj mamy ciapeczkę. Tak, ciapeczka, fajna taka na zimę, nie? Nie. To jest, żeby, wiadomo, spakować w to mikrofon. Co mamy jeszcze w opakowaniu? Tutaj mamy watę, która nam nic nie potrzebna. Tutaj mamy teraz <laughs> coś, co jest bardzo, bardzo mocno potrzebne. Dlatego też sobie samemu tutaj zrobiłem. Rzecz następująca jest to, muszę zobaczyć, czy nagranie się nagrywa. Niby się nagrywa, tylko że widzę, że jakoś cicho się zrobiłem, więc mam nadzieję, że jeszcze w ogóle słyszycie, co gadam. E, to jest właśnie taki prawdziwy pop filter. E, czekajcie, muszę teraz wydobyć, jak to się otwiera. E, jest to pop filter prosto od Rode, bo to wszystko w komplecie. Yo, bitches! No, wychodź, kurwa, widzicie, jakie mam problem tutaj. Zaraz rozpierdolę to opakowanie, ja to dobrze wiem. O. Zu, i nie jest to tylko filtr. To jest od razu z pajęczynką. E, co to jest ta pajęczynka? Pajęczynka jest po to, żeby wszystkie wibracje, które, że tak powiem, przez nas głos, już nie tylko głos, ale przez ogólnie co robimy, czy stołem ruszymy, czy cokolwiek, żeby mikrofon tego nie dostał. Ponieważ jest to, że tak powiem, taka właśnie pajęczynka. Czekajcie, muszę sam znaleźć, jak to się robi. U, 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 ale on chudy ten pop filter. E, nie wiem, czemu nie mogę go mocniej sk- A, jest, dobra. E, jakoś luźno chodzi ten pop filter. E, będę musiał popróbować. E, to jest po to, że mikrofon będzie w tym siedział I to jest takimi jakby żyłkami, czy tak gumkami, że tak powiem, w powietrzu ten mikrofon wtedy wisi. On nie jest z tym jakoś na stałe, tylko tu jest druga taka siatka w środku, tego nie widać. I on w każdym razie w tym potem siedzi i nie ma szans się ruszać, że tak powiem. Tutaj widzę, że tu jakieś przemalowana rdza jest. A więc jakościowo akurat ta pajęczynka nie jest może najpiękniejsza, ale akurat z tej strony, gdzie mi to nie przeszkadza. Też mniejsza z tym tutaj taki profesjonalny popfilter. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja dosłownie teraz będę to podłączał. Jak to będę podłączał? Nie mogę wam pokazać z tego powodu, żeby musiałbym ten właśnie mikrofon od Przemcia odłączyć, co by oczywiście, że tak powiem, zakończyło nagranie. Po prostu jak podłączę, to spróbuję wam pokazać, jak to wygląda i jak to brzmi. Od razu mówię, że będę potrzebował na pewno dobrych kilka dni, jak nie tygodni, żeby poprawnie to ustawić w ogóle. Bo jest tu przez ten właśnie preamp i tak dalej, przez to, że to jest całkiem inny rodzaj w ogóle mikrofonu, całkiem inaczej funkcjonujący mikrofon. Będę bardzo długo potrzebował, więc to, co za chwilę usłyszycie, jeżeli będę gotowy, nie będzie brzmiało tak, jak ma brzmieć. To na pewno będzie bardzo zjebanie brzmiało, ale na razie po prostu chcę podłączyć i wam pokazać, jak to wygląda w, że tak powiem, kompletnym stanie. Dobra, ja w tym miejscu, że tak powiem, przerwę i za chwilę widzimy się jeszcze raz. Do za chwilę. Jak widać, jestem, że tak powiem, z powrotem i tak dalej. Podłączyłem mikrofon, widać mniej więcej, jak to wygląda. Jednak, jak widać, jeszcze ani nie użyłem kabla od Rode typowo, który jest wiadomo jakościowo tysiąc razy lepszy niż ten, który mam podłączony do, że tak powiem, tego ramienia, który ten mikrofon trzyma. Ja na razie tylko chciałem podłączyć, na razie chciałem, że tak powiem, wam pokazać, jak to wygląda. Ja teraz się będę bawił po prostu godzinami e, lub dniami, ustawieniami, żeby pozbyć się szumu, żeby pozbyć się wszystkiego. E, Szumu, szum na pewno nie jest winą mikrofonu, ponieważ jest to e, numer jeden na świecie co do niskiego szumu i tak dalej. Ma najniższy poziom szumu, że tak powiem, na rynku. Co prawda są, wiadomo, now, droższe mikrofony i tak dalej i może tam też szum nie jest duży i tak dalej, jednak tutaj jest chyba cztery czy pięć decybeli własnego szumu. Dla nas to praktycznie niesłyszalne. Jednak teraz mam jakiś szum, teraz mam jakiś szum, dziwny szum, nie wiem, czy to jest przez ten preamp, który mam, czy jest spowodowane czymś innym, to dopiero będę musiał, że tak powiem, wynaleźć i w ogóle mój głos dostosować jakoś dźwięk, że tak powiem, bo na razie brzmi to na pewno do dupy, jeszcze nie, bo sam siebie nie słuchałem. Mam nadzieję po prostu, że będzie szło to jakoś obejrzeć i usłyszeć. Fajnie, że widzicie tylko mój ryj e, praktycznie i e, mój brzuch i kurwa moją bluzę. E, zamiast całej mojej twarzy, hello. E, też mniejsza z tym, e, wiecie, o co mi chodzi i tak dalej. Pokażę wam jeszcze raz, że tak powiem, jak to wygląda. Najlepiej wezmę kamerę do ręki, co? Ha? Dokładnie. E, a więc uwaga.
Za. Kamera w ręce. I mamy tutaj mikrofon. Z mojej perspektywy widzimy coś takiego. Wiem, że teraz jestem trochę ciszej, bo trochę dalej, że tak powiem, od mikrofonu jestem. Musiałbym teraz to troszkę tutaj podgłosić na moim kręcidełku. E, tam się nagrywa właśnie plik. E, program, który używam na pewno, jeżeli zaraz się jacyś będą pytać, to jest e, Adobe Audition się to nazywa, wersja C C. E, sorry, że tak raz głośniej, raz ciszej, ale raz jestem bliżej, raz dalej. E, mówię, na razie muszę to przyzwyczaić. Tutaj jest mikrofon od Przemcia jeszcze, który miałem. Tutaj jak widać te pierdoły wszystkie i tak dalej. Tutaj moje monitory jeszcze raz. Moja klawiatura, mój preamp. O, jeszcze raz dla was. Yeah, baby. Jak widać ten kabel, który tu jest od nich, że tak powiem, e, z tego dziwnego uchwytu tutaj. E, nie jest jakościowo zbyt piękny. Był też minimalnie, że tak powiem, w pewnym miejscu zbyt krótki, więc musiałem trochę improwizować. E, ale zobaczymy, jak to będzie. Mówię, ja teraz zacznę się tym bawić i tak dalej. Specjalnie dla Przemcia to nagrałem, więc dla tych, których to nie interesuje, niech po prostu wyłączą, już na pewno dawno wyłączyli, ale mniejsza z tym. E, ja dziękuję tak czy inaczej za wysłuchanie mnie do końca i jak zawsze zresztą zapraszam do następnego razu. <laughs> Da.